Witajcie, drodzy kiełbasowicze, w kolejnym kiełbasoplayu z Outlasta. Razem ze mną jest...
D J Woźny, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie soczyście srać dzisiaj w gacie.
<laughs> Dokładnie. I że wasze mamy będą miały pranie na cały tydzień. Ej, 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 ej. Co tam było? Co tam było? Fuck.
Aha.
Schyl się lepiej. Jakiś odmieniec, który wziął i prał kogoś. Fuck, on nas zauważył. Może lepiej nie zbliżajmy się? Nie.
Pieprzyć to.
Nie.
Ale...
Nie? Czekaj. Wejdź tam do, do drzwi.
Wygląda na to, że nie jest...
Zamknij drzwi, zamknij. Dopóki się do niego nie zbliżymy, ma nas gdzieś.
Aha, bo ja przytrzymywałem, ja to trzeba tylko...
Mhm. To trzeba zamknąć automatycznie.
A czekaj, bateria!
Jest. Patrz ile baterii.
Jedna.
Jedna. A tam jeszcze jedna.
Patrz ile baterii. Jedna. Czekaj, ile, ile tu jest? Mi się... Dwie.
Jest, dwie. Dobrze.
Super. Możemy trochę poszaleć.
O, no. Przez ostatnie dwa odcinki żeśmy na zerze prawie biegali. Dobra, otwórz.
Dobra, wracamy.
Wyłącz ten noktowizję i omiń go, omiń go, omiń go.
No nie ma co...
Nie ma co fikać. Dobra, idziemy dalej. Mamy tutaj teraz korytarz.
I teraz pójdę w tamto miejsce i momentem...
Ale czekaj, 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 czekaj. Coś tam było, nie? Nie, nie tu. A tutaj może lepiej... Nie da się jakoś sprawdzić, czy, czy tam kogoś nie ma za drzwiami, bo chyba mam jakieś dziwne przeczucie, jakby ktoś tam był.
No niestety nie. Dobra, na żywioł.
Nie na żywioł. Czekaj, czekaj, czekaj. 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 Fuck! Nie ten, nie ten przycisk! Czekaj! Fuck!
Dobra, ciśniemy w tamto miejsce. Na koniec korytarza.
Mhm. Chyba będziemy się musieli tutaj ukryć. Kolejne drzwi.
Dup. I zamykamy. Motherfucker, nara.
Ale on otworzy!
Myślisz?
Tak!
No to chowamy się.
Czekaj. Słyszysz? Jak nawala, naparza w te drzwi. Widzisz, przebił się w końcu. Fuck. Jakiś skubaniec. Widziałeś go?
Dobra, spieprzaj już.
Czekaj. Wiesz, co możemy zrobić?
No.
Otwórz drzwi, szafkę, powoli. Kucnij i będziemy za nim szli. Splinter Cell. Albo jak Metal Gear Solid.
Ukryty w cień.
Czekaj.
A gdzie on? Ty! Poszedł w ogóle w jakiś... Czy mi się wydaje tylko, czy on coś otworzył?
Otworzył coś tam. Może pójdziemy na żywioł i pobiegniemy?
Nie, zamknął to.
Aha, dobra, mniejsza. Idź tam.
Przynajmniej tam będziemy mieli święty spokój.
Mieli z... Będziemy go mieli z głowy, nie?
No chyba że ten nam się uaktywni.
Że on się jakoś magicznie teleportował, nie wiadomo jak.
Nie, pewnie za założę się, że ten motherfucker tutaj będzie z nami biegnął. Tam już chyba nikogo nie było.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi. No.
Shit.
Dobra. Szukaj sobie pomieszczenie. Klawiaturka? Jest, mamy przycisk jakiś.
Tu coś jest jakiś... A jeszcze się rozglądnę za bateriami, bo jeszcze nie wiadomo.
No. Nie, dobra, dupka.
I jak kliknę, to od razu się chowam. Nie ma co ryzykować. Follow the blood.
Idź za krwią.
To nie wiem, to chyba się musimy wrócić.
Czekaj, czekaj, czekaj. Schowaj się, bo jakaś niepokojąca muzyka jest. Wejdź do szafki, mówię ci. Uruchom tryb nocny. Teraz czekaj, bo chyba coś niepokojącego idzie. Widzisz?
Mhm.
Mówiłem.
Dobrze, a to nie jest przypadkiem ten facet, który...
Aha. Wow, drzwi nam latają. Boimy się. Oj, czekaj. Bo widzimy, że łysy tutaj gdzieś podchodzi.
Nie, on, on chyba...
Strażnik Teksasu.
Może też wszedł do szafki.
Klawisz. Jego na nazwiemy Klawisz. Tamten był rzeźnik, baseballista i klawisz nasz. O. Klawisz, jak widzicie, chodzi tutaj i pilnuje.
Ale wiesz co mi rozbraja? Otworzył szafkę po lewej, a tej nie otworzył.
Bo jest debil. <laughs> On jest inny, po prostu inaczej rozumie. Dobra, otwieramy. Teraz delikatnie i powoli. Wyłącz ten tryb, to jest niepotrzebne w sumie. I tak mamy dobrą widoczność.
Co?
To fuck?
Co się tutaj chce dobić?
Prosiaczek znowu przyjdzie, rzeźnik? Nie rozumiem. Dobra, idziemy.
No, wyglądałem... To, to było słychać tak, jakby to był nasz prosiaczek.
Ej, wejdź tu, wejdź tu.
To nie było zamknięte?
Myszy w ścianach.
Ale on jakby... Nie chce nam nic...
No teraz to nas zauważy. Dobra, biegnij, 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 biegnij.
No on nie chce nam nic zrobić, on tylko za nami idzie.
Aha. Dziwne.
No on nie chce nam nic zrobić, on tylko za nami idzie.
No, nas tylko zabije, skręci kark. Ej, bo on za nami będzie podążał.
Teraz gdyby tak...
Widzisz? Tylko że on będzie powoli szedł. Nie będzie biegł. Lol, kraty. Tutaj wchodzimy, no. Wejdź i się schowaj.
Bateria?
Ej, bo nas zatłucze.
Dobra, jemu, jemu uciekniemy.
Czekaj. No. Nie wchodź tu.
No i teraz co, wracamy?
Czekaj. Skołujmy go. Schowaj się do szafki. Dobra, i teraz cicho. Cicho, sza. Trzeba go zwabić jakoś tak, żeby...
Shit. On jest chyba...
Przyjaciele! On jest inteligentniejszą formą życia.
Dobra, walimy tutaj.
No, musimy go jakoś skołować.
I zamykamy. Aha, nie da się. Ok. Tamten y, klawisz wyrąbał nam drzwi.
No, a to jest nasz drugi klawisz. Tylko że ten klawisz to możemy go nazwać szeryfem, bo szeryf jest inteligentniejszy niż tamten Matą.
Tak. I szeryf się tak porusza, tak motherfuckersko wolno.
Ej. Idzie, zbliża się, widzisz? On taki głupi nie jest.
No, pewnie otworzy szafkę.
Czekaj, nie?
Mhm.
Oj, no, no, no. Cwaniak i to nieprzeciętny.
<laughs> Otworzył szafkę po lewej i otworzył po prawej. Geniusz.
<laughs> Czyli jest po prostu tak samo inteligentny jak jego kolega, który nie wiadomo skąd. O! Może się pobili? Dobra, idziemy dalej. Tylko że on jest taki, że on ma powolne ruchy i ma wyjebongo na nas, nie? Takie prawie, no bo i tak nas bije. <clears throat> Dobra, możemy iść dalej.
Tylko nie wiem właśnie, w którą stronę.
W lewo, w lewo, w lewo, tu. No, tu. Musimy...
Ale zaraz, otworzyliśmy przełącznik, czyli tutaj musimy iść. Tak, bo tutaj otworzyliśmy teraz przełącznik.
Wow. Ej, faktycznie. Dobra, idziemy. Czekaj, bo musimy się odkazić, jak to zwykle bywa. Prawie jakbyśmy w Czarnobylu byli, ale co to za różnica. Idziemy za krwią, pamiętamy.
No i super, nowe...
Security, obczajmy tutaj. No i dupcia, zamknięte, idziemy dalej.
Już wiedziałeś wcześniej.
Hmm, daliśmy mu szansę. To fuck?
Co?
Owszem. Myślę, że byliśmy bardziej niż uczciwi. Co?
Co? Taki jesteś cwaniak? Chodź się klepać.
Chyba ciszę, no chodź na solówę, zią. Ej, tutaj coś, o właśnie, aby zawisnąć na parapecie.
Aha, czyli <laughs> jednak
Ja, jego język, jego wątroba. Aha, czyli już na, już sobie wyobrażenie sobie nam zrobili, gdyby nas dopadli. Może lepiej nie wiedzieć tego i nie przekonywać się. Można...
nic ciekawego.
Outlast?
A dobra.
Fuck.
Możemy wejść tu?
Aha.
Co to?
Wygląda na jakiś control room, nie?
Coś tu możemy...
Jakieś akta, weź. Może coś ciekawego. Uruchom, może coś ciekawego znajdziemy. Notatki?
A zaraz, chyba... Chyba to źle uruchomiłem. Dobra.
Dobra, mniejsze, nie interesuje nas to, interesuje nas raczej... To są takie smaczki, żeby sobie poczytać, jak ktoś ma czas, a nie jak my tutaj mamy czas antenowy na wizji, co nas widzowie oglądają. Weź, weź baterię.
Jeszcze piętnaście minut. I mam baterię, Jezus! Wreszcie wychodzimy na prostą.
Jezu, udało nam. Dobra, wychodzimy. Ej, nie biegnij, powoli, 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 powoli. I chyba tutaj będziemy musieli wejść. Pod prysznicę. Tam, tam nawet nie idź, tam nawet nie idź.
Tam nic nie ma? Tam nic nie ma.
Prysznicę. Karta magnetyczna. No i skąd kartę magnetyczną weźmiemy?
Potrzebna karta magnetyczna. Chyba że tam w tym security... Aha.
Aha.
No to, milordzie, tutaj będzie bardzo ciekawy. Mamy kolejne, kolejną porcję korytarzy.
Co?
Wow! Widziałeś? Rzeźnik mu urwał łeb. To chyba on był. Nasz prosiaczek, nie? Patrz, bateryjka. Nie, karta dostępu, dobrze.
Jest. Super.
Ej, teraz o... Czekaj, bo może jakiś skrypt się uruchomi i nas będzie straszyć?
Dobra, ciśniemy. Nie będziemy się... Zaraz.
Nie, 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 to nie, to nie, to nie.
A, już się bałem, że...
Teraz w lewo, tu i pod prysznicę.
Tu.
Dobrze, wchodzimy. Damy radę, nie? Mam nadzieję.
Dam radę.
Oho. Czekaj, czekaj, wyłącz. Wyjdź przez łaźnię. Ej, tam ktoś jest, widzisz?
Gdzie?
Tam u góry, no. A nie, to szmata jakaś. Lol, nie ogarniam. Dobra, idziemy dalej. Deszcz pada za oknem. To jest masakra po prostu. Ta gra jest klimatyczna i naprawdę... Wyskocz, wyskocz! Dobrze, tu jest. Mój Boże, zniknął. On będzie chodził na pewno, wiesz jak.
Jak?
On będzie chodził tak, wiesz, jak taki strażnik. Wejdź tu teraz szybko. Tak, wejdź, wejdź. Uruchom kamerę. Dobra, jest z tyłu. Idź teraz. Dobrze, cofaj się tu. Idź.
Mam nadzieję, że ten nie pójdzie za, za mną.
No. Ro- rozejrzyj się, szybciutko rozejrzyj się, czy nic tutaj nie ma.
Lewa, prawa.
Jest tu, wejdź, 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 wejdź. Dobrze, zamknij drzwi, zamknij. Każde drzwi za sobą zamykamy. Dobra, rozejrzyj się teraz. Idziemy w lewo czy w prawo? Dobra, idź w lewo.
Ja chciałem iść w prawo.
<laughs> Dobra, mamy rozbieżne zdania, ale nikogo to teraz nie interesuje. Musimy po prostu dać radę, nie? O, znowu security. Ej, niezła tu, niezłą tutaj ochronę mieli, a jakoś sobie z nimi poradzili.
Aha, znowu, znowu jakiś przełącznik.
Co my tu... O, kolejny ten, jakiś przełącznik.
Aha, prosiaczek.
Aha. Ej, dobra, lepiej nie, nie ryzykować, on się przebije. Uciekamy. Szybko, tu, tu.
O.
Jest, jest. Dobra, idziemy.
Chyba tutaj nie wejdzie. Lita masa.
No ja, ma, ja mam nadzieję. Ale wiesz, co on może robić?
No.
No.
Gdzie jesteś?
Aha.
Zaraz.
Dobra, biegnij tam, biegnij tam, biegnij. Nie tu, nie tu.
A gdzie?
Nie tu.
Shit.
Tutaj. Dokładnie, no. Biegnij. A.
Fuck, za, za, za późno. Jest. Przepraszam, przepraszam, moja wina.
Umarnęliśmy. Dobra.
Idziemy jeszcze raz.
Świetnie się.
No. O, o. Ej, nasz prosiaczek na tutaj. Biegnij tu, szybko. Chyba nie wejdzie tam, nie?
Mam nadzieję.
Szybko, kamera, kamera. Ale wiesz, tutaj jest skok.
Cały czas mi się myli R jeden z L jeden.
Dobra, biegnij, biegnij. Nie odwracaj się za siebie, biegnij, bo on na pewno stamtąd wybiegnie. Otwieraj i biegnij prosto.
Eee, aha.
Fuck.
To!
LOL. Ale chyba żyjemy, nie?
No, chyba.
Ej, czekaj, bo my wypadliśmy na środek jakiejś areny. Kurde mać. Tylko nie to, co ja myślę. Jak na razie nam się uruchomiła animacja i znajdź alternatywną drogę do łaźni. Eee.
I znowu jesteśmy...
Rzeźnik nas nieźle załatwił.
Czy ktoś tu jest? Czy mi się tylko wydaje?
Krzyczy, że niby idzie po nas.
Cholera.
Nie tu. Pamiętasz, jakaś dziura była tutaj do zeskoku.
Ale to jest zupełnie... Ojej.
Czy do, po schodach, po schodach do góry. Tu, po schodach. W lewo. Jakaś dziura była. Pamiętam, że zeskakiwał ten matus. Skacz. Tu. Tu, naokoło. Przebij się. O, shit. Dobra, biegnij. Biegnij, biegnij. Przeskok. Tutaj była na sto procent jakaś dziura, w którą wskakiwał jeden z tych. Dobrze tam mogłeś biec. Już nie ma co ryzykować, po prostu biegniemy na oślep. Jest.
Czyż było bezpiecznie w miarę? A gdzie iść teraz? Tu?
Nie, ta, tam, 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 tam.
Tak, tam.
O, dobrze. Lol. Oświeć to. Uff, dobra. Można powiedzieć, że pierwszy etap ucieczki zakończony, ale...
Oj, teraz... Mam tu iść?
Nie wiem. I wiesz co? Może na tym skończymy ten odcinek.
Oj, no to jest dobry pomysł.
To jest dobry pomysł.
Zostawmy najlepsze już tak na następne.
Dokładnie. Widzisz, tam się dobija nawet. Dobra, a więc chyba wejście na arenę będzie w kolejnym odcinku piątym.
Dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka.
Do zobaczenia, do usłyszenia i do zesrania się, ponieważ pewnie już macie kisiel w majtach.
Cześć!
Yo!